Cześć, nazywam się Angelika Dahm, to jest W kontekście literatury i dziś opowiem o Zemście Aleksandra Fredry. Komedia ta została napisana przez Fredrę w 1833 roku, a po raz pierwszy wystawiona na deskach teatralnych 17 lutego 1834 roku we Lwowskim Teatrze. Wersja książkowa ukazała się w 1838 roku. I w zasadzie nikt chyba nie będzie się spierał z tym, że jest to jedno z najważniejszych dzieł Aleksandra Fredry. Kojarzony jest on właściwie tylko z Zemstą i ze ślubami panieńskimi. I może Wam się też kojarzyć z taką dość zabawną, erotyczną kontynuacją Pana Tadeusza, która jest bardzo popularna w internecie. Natomiast jeszcze zabawniejsze jest to, że choć autorstwo tego fragmentu przypisuje się właśnie Fredrze, to w rzeczywistości autorem jest Włodzimierz Zagórski, XIX-wieczny satyryk. Mieczysław Inglot, czyli autor opracowania Zemsty, który znajdziecie w takim wydaniu Biblioteki Narodowej, zwraca uwagę na to, że Zemstę możemy nazwać arcydziełem i umieścić w jednym rzędzie z takimi dziełami jak chociażby Pan Tadeusz Adama Mickiewicza czy Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. I dowodem na prawdziwość słów właśnie Inglota miałyby być dość licznie powstające w przeszłości i w teraźniejszości teksty na temat Zemsty, czy różnego rodzaju właśnie artykuły na temat Zemsty. Ja przytoczę tylko kilka z nich i zacznę od tego, że Stanisław Tarnowski w 1876 roku zwracał uwagę na to, że Zemsta jest komedią historyczną i uważał on też, że w tym utworze Fredro złożył pewien hołd tradycji szlacheckiej i sądził on także, że Fredro nie jest przedstawicielem jakiejś konkretnej epoki, bowiem nie ma właściwie podobnych do niego i w związku z tym uważał, że Fredro sam jest dla siebie, czy sam dla siebie tworzył epokę literacką. Nie zgadzał się z nim ponad 20 lat później Piotr Chmielowski, który zakładał, że Fredro jest niewątpliwie kontynuatorem jakby tej twórczości oświeceniowej i w tym później z Chmielowskim zgodził się także Kazimierz Wyka. Ciekawe wydają się być też ustalenia Janusza Kleinera, który zwrócił uwagę na to, że Fredro nie może być kontynuatorem, czy nie może być przedstawicielem romantyzmu, bowiem wprost w swojej twórczości drwi z pewnej poetyki preromantycznej i zwracał też uwagę na to, że kpi też Fredro z takiej charakterystycznej dla tego okresu skłonności do melodramatyczności. Szczególnie istotne dla omawiania współcześnie Zemsty są też ustalenia Panasia, który w 1908 roku napisał taki tekst dotyczący genezy Zemsty i tam zwrócił uwagę na to, co zainspirowało bezpośrednio Fredrę do napisania tego utworu. I wiemy, że w 1828 roku Fredro wziął ślub z Zofią z Jabłonowskich Skarbkową I właśnie na skutek tego małżeństwa w posagu otrzymał połowę zamku w Odrzykoniu i będąc w tym zamku trafił na dokumenty, które dowodziły w przeszłości istniejącego konfliktu pomiędzy dwoma właścicielami tego zamku, właścicielem części górnej i części dolnej. I tymi mężczyznami był Piotr Firlej, który stał się pierwowzorem Cześnika, oraz Jan Skotnicki, który stał się pierwowzorem Rejenta. I opierając się na tej historii, początkowo planował nawet Fredro umieścić akcję zemsty w XVII wieku. To nawet widać, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w jednym takim fragmencie, w którym bierze udział Papkin, to możecie nawet sami odnaleźć, tam pozostały jakby takie, powiedzmy, pozostałości po właśnie tym pierwotnym planie Fredry. No ale ostatecznie akcja tego utworu została przeniesiona w czasy bardziej współczesne Fredrze. Zacznijmy zatem od czasu i miejsca akcji, bo tak jak powiedziałam przed chwilą, akcja tego utworu rozgrywa się w czasach mniej więcej współczesnych autorowi, to jest w końcu XVIII bądź początku XIX wieku. I ważne jest to, że te wydarzenia, które zostały przedstawione w komedii, rozgrywają się w ciągu jednego dnia, a miejscem akcji jest taki wieś znajdująca się na prowincji, w której znajduje się zamek i w tym zamku właśnie rządzą Cześnik Raptusiewicz i rejent Milczek. I w związku z tym, że właśnie tak jak powiedziałam na samym początku tego fragmentu mojej wypowiedzi, akcja tego utworu rozgrywa się na przełomie XVIII i XIX wieku, to zwrócić można uwagę na to, że to dzieło w pewnym sensie jest podobne do Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Przede wszystkim dlatego, że podobnie jak w Panu Tadeuszu, jednym z tematów zemsty będzie także odchodząca w przeszłość, czy odchodząca do przeszłości kultura szlachecka i następujące po niej kolejne nowe, młode pokolenie. Komedia jest gatunkiem literackim, który przynależy do rodzaju, jakim jest dramat, więc zanim powiemy, o czym jest komedia, to zacznijmy od samego dramatu. Bo dramat przede wszystkim charakteryzuje się tym, że nie występuje w nim narrator, a w związku z tym to, co dzieje się, to, co jest przedmiotem treści dramatu, to przede wszystkim to, co rozgrywa się pomiędzy bohaterami i czego dowiadujemy się dzięki dialogom i monologom, które właściwie tworzą nam akcję w utworze. Bardzo ważne jest to, że w związku z tym bohaterów poznajemy raczej w działaniu, a ewentualne dodatkowe informacje uzyskujemy dzięki didaskaliom, które umieszczone są w utworze. Istotne jest także to, że dramat, jakby takim tematem dramatu jest jakiś konflikt, który występuje, który dotyczy bohatera. I jeżeli ten konflikt kończy się źle, to mamy do czynienia z tragedią, natomiast jeżeli kończy się w sposób pozytywny, tak jak w Zemście, czyli pogodzeniem się Cześnika i Rejenta oraz ślubem Wacława i Klary, to mamy wtedy do czynienia z komedią. Jeszcze tylko dodam kilka słów na temat budowy dramatu, bo każdy dramat musi zostać podzielony na akty i sceny i jeżeli chodzi o Zemstę, to jest to utwór, który składa się z 4 aktów, które składają się ze scen nierównej długości. I ważne jest to, że w akcie pierwszym mamy takie wprowadzenie i mamy też zawiązanie całej akcji, no bo dowiadujemy się o konflikcie pomiędzy Cześnikiem i Rejentem i ten konflikt ulega pewnej eskalacji w momencie, kiedy rejent postanawia Naprawić mur graniczny, który znajduje się pomiędzy jego częścią zamku a zamkiem Cześnika. No i ważne jest to, że utwór ten kończy się w ten sposób, że mamy tutaj plany rejenta najpierw ożenienia Wacława z Podstoliną, naprzeciw tym planom wychodzi Cześnik, który postanawia, żeby Wacław wziął ślub z Klarą. No i ostatecznie dzięki temu, że młodzi zakochani mogą być razem, to godzą się też zwaśnione strony, czyli właśnie Cześnik i rejent. Skoro powiedziałam o tym, że Zemsta jest komedią, to powinnam wspomnieć o trzech rodzajach komizmu, które obecne są w Zemście. Komizm jest to taka kategoria estetyczna, którą znajdziemy właśnie w komedii, która wywołuje u czytelnika właśnie takie rozbawienie i śmiech. I w Zemście mamy do czynienia z trzema rodzajami komizmu: komizmem sytuacyjnym, komizmem postaci oraz komizmem językowym. I wiadomo, że same te terminy trochę się definiują, ale ja tylko podam Wam konkretne przykłady scen, gdzie ten komizm możecie zobaczyć. Na przykład jedną z takich ulubionych moich scen, gdzie widać ten komizm sytuacyjny, jest chociażby scena, gdzie Cześnik dyktuje Dyndalskiemu list, albo chociażby scena, w której Papkin, myśląc, że rejent otruł go winem, pisze swój testament. Jeżeli chodzi o komizm postaci, no to mamy wiele takich postaci, które budzą śmiech w Zemście. Chyba każdy z Was się zgodzi z tym, że taką najzabawniejszą postacią jest Papkin, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy do czynienia z takimi scenami, gdzie widać różnicę pomiędzy tym, co on mówi, a w jaki sposób się zachowuje. Ale przy tej okazji też i przy właśnie ukazywaniu tego komizmu postaci wspomnę też o nazwiskach znaczących u Fredry, bo bardzo ważne jest to, że Fredro tak wykorzystuje słowa, czy tak wykorzystuje nazwiska, żeby przy okazji pokazać nam pewne cechy bohaterów. I tak rejent Milczek jest człowiekiem milczącym, zdystansowanym, z pozoru pobożnym, ale tak naprawdę mściwym, a Cześnik Raptusiewicz jest człowiekiem takim bardzo raptownym, takim, który szybciej robi niż myśli, takim człowiekiem niezwykle emocjonalnym. I ostatnim rodzajem komizmu jest komizm słowny i jego widzimy nie tylko w charakterystycznych powiedzonkach, czy właśnie chociażby, tak jak powiedziałam wcześniej, w tym takim kontraście pomiędzy tym, co Papkin mówi, a w jaki sposób się zachowuje. Ale chciałabym przy okazji jakby omawiania tego języka wspomnieć także o tym, w jaki sposób Fredro różnicuje język charakterystyczny dla poszczególnych postaci. Bo prawdą jest po pierwsze, że bardzo łatwo z tego, w jaki sposób wypowiadają się bohaterowie, poznamy, który to jest bohater. To znaczy nikt z Was na pewno nie pomyli wypowiedzi Papkina chociażby z wypowiedziami Cześnika. Ale z drugiej strony możemy też powiedzieć, że przy pomocy tego języka Fredro świetnie charakteryzuje poszczególne warstwy społeczne i to widać chociażby w scenie, kiedy rejent rozmawia z mularzami, gdzie wyraźnie widać tą różnicę w poziomie językowym. I na zakończenie, ponieważ tak jak zwykle nie chcę streszczać całego tego utworu, chciałabym teraz poświęcić chwilę na takie główne wątki, które znajdziecie w Zemście Fredry. I zacznę od tego, że oczywiście tym najważniejszym wątkiem jest wątek właśnie tego konfliktu pomiędzy Cześnikiem Raptusiewiczem a rejentem Milczkiem.
No jakby cała sytuacja opiera się na sporze pomiędzy sąsiadami, którzy dzielą jeden zamek i w związku z tym, że rejent próbuje postawić czy zreperować mur graniczny, no to dochodzi do zaostrzenia tego konfliktu pomiędzy sąsiadami. I to jest taki temat główny. Oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, ponieważ jest to komedia, to całość tej historii kończy się w sposób pozytywny. Ostatecznie Cześnik Raptusiewicz i rejent Milczek godzą się w ostatnim akcie tego utworu. Ale mamy też wątki poboczne i ja tylko wspomnę o wątku chociażby Papkina, który w prześmieszny sposób próbuje zalecać się do Klary i sprawić, żeby ona została jego narzeczoną. Mamy też wątek Podstoliny, która szuka sobie nowego męża po śmierci poprzedniego i przez moment nawet postanawia, że tym mężem będzie Cześnik, ale potem zmienia zdanie, no bo rozpoznaje w Wacławie swojego dawnego kochanka. Czy chociażby wątek samych planów małżeńskich Cześnika, bo Cześnik jakby w pewnym momencie wpada na pomysł, żeby reperując swój budżet znaleźć nową żonę, no i początkowo rozważa, czy nie mogłaby być nią Klara, ale stwierdza, że przyda mu się bardziej doświadczona kobieta i swoją energię kieruje na Podstolinę i to ona ma zostać jego przyszłą żoną. Oczywiście jednym z najważniejszych wątków, takich pobocznych, który nie jest wątkiem głównym, ale który mocno wspiera wątek główny, jest ten wątek miłości Wacława do Klary, który kończy się w sposób szczęśliwy, mimo tego, że kochankowie już prawie wierzą, że nie uda im się być razem, no to ostatecznie udaje się wziąć ten ślub, no i doprowadzić do pogodzenia dwóch zwaśnionych stron. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że to opracowanie okaże się dla Was przydatne. No i serdecznie zachęcam Was do przeczytania całości Zemsty, bo tak jak powiedziałam, i chyba Mieczysław Inglot nie jest w tym swoim twierdzeniu osamotniony, że Zemsta jest jedną z najważniejszych książek w literaturze polskiej i dowodem tej wagi jest chociażby to, że na tegorocznej maturze pojawiła się na poziomie podstawowym, zatem warto o niej pamiętać nie tylko przygotowując się do egzaminów ósmej klasy, ale także do egzaminów maturalnych. To dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.